Ja tu bym zasadził ten... jakąś minę czy coś.
Are you sure about that?
Twelve seconds later.
Ale to chyba tam między sobą mówicie w środku. No i saper pierwszy jechał, tak wykrył właśnie.
Potężny brawo.
Ej, tego nie da się rozbroić.
Rozbrojona?
Nie da się. To jest jakaś prowizorka. Rozbroił.
Chyba rozbrojona.
Rozkurwiło go.
Wizja dzielnie rozbroił minę jak coś.
Trzeba. I swojego mordują.
Za nim! No, jak, nie, jak to było? Ciąg! Za śmigłowcem jest czołg.
O nie, to czternaście.
What the...
Ja mam przeciwlotnicze.
Stój! Ej, Dawidek wpadł do wody autem.
Dawid, kocham cię.
Złamałem sobie nogi, ale jest ponton.
Daj mi wejść.
Daj mi wyjść. Dzięki.
User left your channel.
To jesteś.
Ty, jest tam jakiś Rosjanin, to może do z torpedą strzelę.
To teraz?
Medyk.
Trzeba go jakoś przewrócić, Maciek.
Wsiadaj, Pyru.
Nie strzelać do księdza, bo jebnę.
A opona jakby skargą
Nie musisz powtarzać dwa razy, wystarczy raz.
Maciek, nie wiem jak ty jeździ, jak to czerwone.
Czy ktoś, wy, ktoś wykręcił koła z tego motoru?
No, zniszczyli nam go, Hutek. Nie ma nic już w nim.
Nie tam do nich na dół. Dawaj na dół.
Proszę Boga o naprawę motora.
Nie wiem. Czekaj, daję ci... Masz tu pięć elastycznych, pięć uciskowych.
A po co wy liny rozkładaliście?
Dzięki bardzo.
Y, z- Zastanawiam mnie jedna rzecz, nie?
No.
Po co liny rozłożyliście i po co kazaliście zniżać?
Zapierdolcie, zapierdolcie Matryka. <laughs> Zapierdolcie.
Chodźmy już.
Skróć go, skróć go, skróć.
Kurwa jebana, Gregory, co ty robisz?
Zero.
Jest arsenał, kurwa.
Tak. Dziękuję, też się cieszę.
Chodź, zaklepać to statek.
O kurwa, co to jest? Jak to?
Daj tutaj generale. Ja mam, ja mam prośbę.
Dawidek, wsiadaj.
Czy mogę teraz podejść tam do tego Obi-Wana Kenobiego i wziąć od niego autograf?
Giga
Mogę?
Właśnie o kurde, mogę strzelać.
Nie są.
Ale przydołączyj do nas.
A, chyba że tak, dobra, tutaj. To do was przyjdę.
Chuj, leci osiemdziesiąt.
Dobra, ja ustawię sobie mniej na szybciej. Ale się patrzy,
Dobra.
Czołg, parki, parki, ruszaj do przodu.
Też nie podsumował chyba.
Panowie, ktoś nie żyje, ktoś nie żyje.
Strzelę.
Chodź Maciek, podamy sobie morfinę.
Co Seba robi?
Tarczy.
Kurwa, Pyru, zostaw go.
Daję
O kurwa.
No co za debil.
Możemy się o twoją gąsienicę założyć.
Ja teraz na traktorze będę jechał. Ja pierdolę. Kurwa, co?
Dobra, ja już kolumnę ustawiam.
Dziadu!
Dobra, ktoś wie, gdzie mamy dalej jechać?
O kurwa, dziadu!
No prosto, nie?
Cześć, spokojnie, spokojnie, strzelaj!
My tutaj jesteśmy ten słoneczny patrol.
Z tam, z tamtej strony, gdzie jesteśmy ustawieni na przodzie. Stamtąd wzięli sobie...
Coś strzela, coś strzela!
Ej, zabili, zabili go! Strzały były.
Dziadu!
Ej.